Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz ze Squaber.com. Zapraszam na nasze cotygodniowe spotkanie przy giełdzie papierów wartościowych. Dużo się dzieje, bardzo dużo się dzieje, dużo też i emocji gdzieś tam związanych z rynkami, dlatego że nie tylko mamy publikowane raporty, też informacje tutaj z świata polskiego, ale także i przede wszystkim mamy informacje także i ze świata, gdzie cały czas napływają nasze tutaj informacje związane chociażby z Brexitem, czy z Chinami, ze Stanami Zjednoczonymi, choć tutaj troszeczkę ciszej się ostatnio dzieje, ale także mamy i decyzje banków centralnych na temat stóp procentowych, które cały czas też i wzmagają gdzieś tam wojnę walutową. Dzisiaj będzie decyzja Europejskiego Banku Centralnego na temat stóp procentowych w Europie. No, tutaj rynek zakłada, że coś się wydarzy, tak? Czyli tutaj, że Europejski Bank Centralny wesprze gospodarkę w najbliższym czasie. No zobaczymy, czy tak się faktycznie wydarzy. To by pomogło oczywiście giełdom, przynajmniej w krótkim terminie, bo niekoniecznie byłoby to dobra decyzja w długofalowo, natomiast krótkoterminowo na pewno by to wsparło wzrosty, ale to też powoduje tak jakby te oczekiwania względem luzowania z największych banków centralnych, że budzą się troszeczkę metale, czy to może niekoniecznie szlachetne, bo one już miały tę falę wzrostową, teraz na razie konsolidują się, ale metale i tutaj surowce, które są wydobywane, no i których cena zależy oczywiście od dobrobytu na świecie i tym samym mamy między innymi nasze spółki, które związane są z wydobyciem, takie jak Bogdanka, KGHM czy JSW. No i tutaj mamy dwie główne siły, czyli właśnie dlaczego KGHM jest na oporach, a dlaczego JSW ciągle, ciągle coraz to niżej. No i tutaj spójrzmy najpierw na Bogdankę, która bardzo dobrymi wynikami dobiła do ciekawych poziomów cenowych. Już o niej miałem okazję wspominać. Na ten moment cały czas jednak dominuje trend spadkowy, ponieważ tutaj cały czas utrzymujemy tak naprawdę ostatni potwierdzony szczyt, który jest zaznaczony na wykresie. Dopiero wybicie poziomu tutaj 39-40 zł otworzy drogę do większych wzrostów. De facto tutaj rynek już handluje powyżej tych poziomów, ale ja nie lubię tak delikatnych wybić, zresztą co też jeszcze będzie okazja porozmawiać chociażby o PZU dzisiaj. Natomiast tutaj mamy ewidentnie stworzoną już okazję do tego, żeby się wybiło. Więc jeżeli rynek faktycznie wybije 39,60, 39,50, wtedy będziemy mogli oczekiwać tutaj wzrostów do okolic 44 zł 80 groszy. I tutaj ta Bogdanka, która miała dobre wyniki, stwarza ku temu okazję. Natomiast tu już sytuacja się rozwija od dłuższego czasu, natomiast aktualnie bardzo ciekawą sytuację ma właśnie KGHM. KGHM, który dotarł do wcześniej wybitego bardzo istotnego poziomu oporu, czyli wcześniej było to wsparcie, teraz to jest opór, czyli poziom 82,38.
Tutaj zauważmy, że wcześniej ta bariera była wielokrotnie testowana z jednej i z drugiej strony, więc tutaj no, o tym trzeba pamiętać, że to jest bardzo ważne miejsce. I teraz rynek testuje ten poziom. Zobaczymy, czy mu się uda pokonać, czy nie. Czy inwestorom wystarczy siły do tego, żeby to zrobić. Fala wyprzedaży, która miała miejsce na KGHM-ie, była bardzo silna, więc tutaj od razu nam się nasuwa informacja, że ok, to jest tylko korekta. Z perspektywy szczytów i dn warto zauważyć, że ostatni potwierdzony szczyt był tutaj na poziomie 78,17 zł. Rynek tak naprawdę wybił go dopiero tutaj, tak? Czyli wzrostami w okolicach 80 zł, dopiero wtedy nastąpiło to wybicie. No i tym samym mieliśmy informację o potencjalnie wzrostach. I te wzrosty się na razie dzieją. Nie było okazji z metodologii szczyty i dna, no bo żeby ta okazja się pojawiła, musiała być korekta. Ale tutaj no, na ten moment możemy powiedzieć tylko i wyłącznie ze szczytów i dn, że mamy załamanie trendu spadkowego. No i teraz dochodzimy do bardzo ważnego oporu. Tak krótka korekta, jaka tutaj miała miejsce, nie jest istotna z punktu widzenia metodologii szczyty i dna, więc tutaj też na ten moment nie ma za bardzo co zrobić. Ale jednak mimo wszystko warto obserwować. I teraz, jeżeli rynkowi się uda wejść powyżej 84 zł, wtedy oczekiwałbym wejścia z powrotem w zakres tej konsolidacji, która miała miejsce wcześniej, czyli dotarcia do okolic 92, może 94 zł. Ten tutaj poziom będzie kluczowy, tak? Czyli teraz mamy ten testowany, a później jak rynek się rozpędzi, to ta strefa. Po drodze mamy dwie ważne tak naprawdę poziomy jeszcze, czyli poziom 88 zł 60 groszy, gdzie mamy strefę podaży wyznaczoną przez Squabera, jeżeli rynek oczywiście na nią zareaguje. Więc tutaj jeszcze po drodze coś się może wydarzyć. Wcześniej ta strefa tutaj dała bardzo fajny sygnał do kupna, kiedy rynek ją przetestował od góry i tutaj został wygenerowany alert ze Squabera. Jeżeli chcesz otrzymywać takie alerty, to zapraszam do nas. To są w pełni automatyczne na Twoich spółkach alerty z naszych stref popytu i podaży. Tak samo alert był wygenerowany na tej strefie, kiedy rynek zaczął ruszać dalej na północ, tak, czyli nastąpiło wejście i wyjście ze strefy. No i tutaj też nastąpił alert z KGHM-u. No i tutaj już też dochodzimy do poziomów, gdzie należałoby realizować zyski, czyli właśnie 84 zł. Ale pytanie, dlaczego KGHM, który wydobywa miedź, no, która oczywiście jest innym surowcem niż węgiel, tutaj akurat KGHM rośnie ostatnimi czasy, a JSW cały czas jest dołowany. Zerknijmy sobie przede wszystkim na EBITDA, jeżeli chodzi o KGHM, która pomału, pomału rośnie, tak? Czyli poprawia się ta sytuacja. Tak naprawdę cały ten okres spadkowy, który tutaj się pojawił, no na ten moment jest już odwracany, więc to jest sytuacja pozytywna. Jeżeli chodzi o połączenie miedzi wyrażonej w polskich złotych, srebra oraz złota również wyrażonych w polskich złotych, to tutaj mamy sytuację taką, że w przeciągu ostatniego roku Wszystko tak naprawdę jest na plusie, poza KGHM-em. KGHM jest na 0%, czyli tutaj mamy tak naprawdę wzrost na złocie i srebrze w okolicach 35-30%. Miedź ledwo, ledwo 5% wygenerowała i teraz zaczyna coś tam pomału budować znowu wzrosty. Natomiast no, tutaj KGHM po ostatnich spadkach jest zdecydowanie niżej. Widać, że tak jakby ta rozbieżność tutaj jest ogromna. Tak? Kiedy rynek zaczął iść pomału ku górze na złocie, srebrze i miedzi, ja mówiłem o tym, że to są fajne miejsca. To był styczeń bieżącego roku. Tam wygenerowały się bardzo fajne okazje, zresztą na Comparik24 TV miałem okazję o tym mówić, więc tutaj były bardzo fajne miejsca. Natomiast później się wydarzyła ciekawa rzecz. Oczywiście miedź spadła nawet do tych samych poziomów, które były właśnie na początku bieżącego roku czy pod koniec poprzedniego, ale tak jakby zatrzymała się w tym miejscu, tak? Czyli tutaj nie mamy dalszej ekspansji tych spadków, a jednocześnie KGHM zleciał jeszcze bardziej. W tym samym czasie złoto i srebro, które również stanowią o przychodach KGHM-u, wprawdzie nie aż tak istotnych jak miedź i o tym trzeba pamiętać, ale jednak mimo wszystko są, tutaj cały czas bardzo mocno drożeją. Więc na ten moment, biorąc pod uwagę wzrosty, te krótkoterminowe przynajmniej na razie miedzi, KGHM jest w dobrej pozycji do tego, żeby zaatakować te opory i to robi. Teraz pytanie, czy starczy inwestorom nadziei na to, że będą te ceny jeszcze dalej rosły. A więc to jest podstawowe pytanie. Dodatkowo, jak spojrzymy na trochę większy okres, to tutaj już aż takiej rozbieżności nie ma, dlatego że KGHM tutaj no, znalazł się gdzieś tam na minus 30, czyli jest jeszcze większa rozbieżność, przejęzyczenie, na minus 30%, jeżeli chodzi o swoją cenę, a zarówno, no tak naprawdę wszystkie metale szlachetne są powyżej, tak, czyli 30 srebro, 50% złoto, a miedź ledwo, ledwo na plusie. Miedź jest bardzo stabilna w ostatnim czasie, w ostatnich tych 5 latach tak naprawdę były wzrosty, były spadki i oczywiście mówimy o wyrażonych polskich złotych, bo o tym trzeba pamiętać, że tutaj nie mówimy o cenie miedzi w dolarach, tylko właśnie w polskich złotych. Więc tutaj na ten moment oczekuję, w moim odczuciu KGHM powinien próbować wejść na wyższe poziomy cenowe, dlatego też inwestorzy to kupują, ale zobaczymy, czy uda się pokonać tę barierę i ona jest kluczowa. Jeżeli się uda, to wtedy oczekiwałbym dotarcia do 92 zł tak naprawdę i tam znowu realizacji kolejnej fali zysków. Więc tutaj na ten moment KGHM uważam za ciekawą sytuację. Ale jeżeli by się nie udało, czyli pojawiałyby się cienie od góry, wtedy trzeba bezwzględnie realizować swoje dotychczasowe zyski lub ewentualne gdzieś tam minimalizować straty, dlatego że musimy pamiętać o tym, że KGHM wybił te poziomy, no i teraz po prostu je testuje. Więc mamy dwa scenariusze, jak zawsze na rynku, nigdy nie ma pewności, który się zrealizuje, dlatego trzeba być zawsze przygotowanym na każdy możliwy scenariusz, a jeżeli masz jakieś pytanie do oceny sytuacji finansowej czy bieżącej sytuacji technicznej, zawsze możesz w Squaberze u nas zapytać o zdanie. Wprawdzie nie możemy bezpośrednio doradzać, oczywiście inwestować, bo to nie jest nasza broszka, ale na pewno możemy powiedzieć merytorycznie, odpowiedzieć na pytanie, więc zapraszam.
Tutaj jeszcze zestawiłem specjalnie przepływy pieniężne, operacyjne przepływy pieniężne KGHM-u, czyli te, które powinny nas najbardziej interesować w momencie, w którym spółka już mocno nie inwestuje, bo teraz inwestycje KGHM-u są na podobnym poziomie cenowym od pewnego czasu, na podobnym poziomie od pewnego czasu, a teraz przepływy pieniężne tak naprawdę zaczęły się poprawiać i to jest bardzo dobra rzecz, czyli te operacyjne przepływy, czyli to, co wynika tak naprawdę z tego, ile spółka zarabia ze swojej podstawowej działalności, to tutaj pomału, pomału się wspinają coraz to wyżej i to jest ta przesłanka ku ewentualnym dalszym wzrostom. Jeżeli chodzi o natomiast JSW, no to tutaj mamy diametralnie inną sytuację, no bo jeżeli spojrzymy na notowania JSW, no to one pikują tak naprawdę cały czas coraz to niżej. To, co mówiłem jakiś czas temu, związanego było z dywidendą, czy też z wypłatą, z raportem finansowym, to się troszeczkę ziściło, ale tylko w malutkiej części, czyli tu widać, jak duże negatywne emocje panują na spółce. Zaraz wytłumaczę dlaczego, bo to jest, sobie zrobiłem kilka notatek, które pomogą mi później przedstawić te rzeczy w bardzo konkretny sposób. Natomiast po raporcie finansowym i po odcięciu dywidendy rynek nie jest w stanie zamknąć luki cenowej, tak, bo ta odcięta dywidenda to właśnie ta luka cenowa, raport finansowy w tym samym czasie, no i na ten moment rynek stoi, ale stoi przy dużym wolumenie. Więc tutaj się może pojawić jakiś pozytywny wydźwięk, natomiast nie ma dwóch zdań. Cały czas jesteśmy w trendzie spadkowym. Tutaj była próba, znaczy takie wybicie poprzedniego dołka, więc można potraktować poziom 30 zł jako kluczowy, jako ostatni potwierdzony szczyt. Natomiast i tak bardzo ważnymi oporami znowu będzie 33 zł i później 36 zł. No ale to nam daje 10 czy 20% stopy zwrotu, jeżeli byłaby taka korekta. Na razie widać, że ten ruch jest przyspieszający. Czyli on jeszcze może być takie szarpnięcie mocniejsze w dół i dopiero później zatrzymanie, jeżeli chodzi o techniczną stronę rynku, ale widać, że na ten moment coraz mniej chętnych jest do kupowania. Dopiero teraz się może ten wolumen faktycznie zaktywizował. Jeżeli popatrzymy na wykres tygodniowy, no to tutaj dochodzimy do poziomów, które ostatnio były widziane w 2016 roku i ten dołek się robił tutaj w okolicach 2015-2016. Te poziomy, no teraz dochodzimy do ich testowania i pytanie, czy faktycznie jest tak samo źle, jak było wtedy, kiedy spółka praktycznie bankrutowała. No pamiętajmy, teraz mamy 30 zł za akcję, niecałe 30 zł za akcję, a wtedy było nawet około 10 zł za akcję. Więc tutaj jeszcze mamy potencjał spadkowy, nazwijmy to, ale generalnie, czy naprawdę jest aż tak źle? No i właśnie tutaj niestety, znaczy na ten moment jeszcze nie jest tak źle, ale widać, że wśród inwestorów panuje pewne przekonanie, że może być ponownie znowu tak źle, jak było. W 2015 podjęto bardzo duże wysiłki, żeby JSW nie upadło, żeby obronić tą spółkę przed upadłością. No i tam zawiązano na przykład fundusz który miał być na gorsze czasy i potencjalnie na razie jeszcze jest. Natomiast też i były redukcje kosztów, chociażby kosztów zatrudnienia. A warto przytoczyć, że w pierwszym półroczu 2019 roku, czyli za ten ostatni raport, który poznaliśmy, w JSW przybyło miejsc pracy 827 osób, tak? Czyli 827 osób zatrudniono netto. I to dało wyższe koszty, oczywiście nie tylko te osoby, ale także inne świadczenia, które zostały zwiększone dla pracowników o 112 milionów złotych. Ważne jest też to, że to wszystko zdarzyło się przy mniejszym wydobyciu. Z 7,9 milionów ton, które były wydobyte w poprzednim półroczu, tak, czyli w 2018 roku, teraz wydobyto 7 milionów ton, czyli o 0,9 miliona ton mniej. Jednocześnie wzrósł jednostkowy koszt zmienny związany właśnie z wydobyciem, który tutaj na ten moment kształtuje się na poziomie 447 zł za tonę, a jeszcze rok temu, czyli biorąc pod uwagę właśnie 2018 rok, po pierwszym półroczu było to 357 zł za tonę, czyli wzrost o ponad 90 zł za tonę. Jest to, nazwijmy to, bardzo duży wzrost, jeżeli chodzi o koszty. Nie da się tutaj tego w ogóle kwestionować. Pytanie, czy one są uzasadnione i czy się skończyły. No niestety uzasadnione no mogą być, tak, bo jeżeli spółka się rozwija, potrzebuje nowe zatrudnienie, to jak najbardziej trudno obarczać winą za to, że zatrudnia nowe osoby. Większy problem jest taki, że mamy mniejsze wydobycie, a większe koszty, czyli inaczej mówiąc, po prostu nam jednostkowy koszt rośnie, a jednocześnie no, maleje, że tak powiem, poduszka, marża po prostu, którą można gdzieś tam jeszcze potencjalnie wykorzystać. Na ten moment średnia cena sprzedaży wynosiła 541 zł za tonę, czyli dalej jeszcze mamy tutaj około tam niecałych 100 zł marży na każdej tonie. Natomiast nie jest to marża, której nie dałoby się przejeść. Pamiętajmy, że ceny węgla koksującego dalej są na dość wysokim poziomie. To, co jest problematyczne, to cena węgla no, tego energetycznego, który również wydobywa JSW. Tutaj jest właśnie zestawione cena JSW połączona z ceną węgla kontraktów futures. No akurat wiadomo, że JSW kontraktuje swoje dostawy, natomiast mimo wszystko jednak widać tą zależność, która panuje między ceną węgla a ceną JSW i warto zauważyć, że jesteśmy mniej więcej w podobnej relacji na cenie węgla do tego, co było w 2016 roku. Więc tutaj istnieje też i potencjalnie to miejsce, gdzie i na cenach węgla gdzieś pojawi się jakieś odbicie. Więc tutaj moim zdaniem warto obserwować też takie relacje, ale przede wszystkim tutaj myślę, że też warto zwrócić uwagę na cenę węgla koksującego, który również jest wydobywany przez JSW jako w sumie podstawowy produkt. No i tutaj sytuacja wygląda diametralnie inaczej. Krótko mówiąc, JSW spada bardzo silnie, pomimo tego, że cena węgla koksującego stale rośnie, czyli cały czas mamy, to jest akurat z giełdy w Chinach, więc tutaj Też to trzeba mieć na uwadze, że JSW głównie sprzedaje w Europie, ale jednak mimo wszystko cena węgla koksującego tutaj generalnie na rynkach rośnie. Czyli tutaj jest już ta niebezpieczna sytuacja, w której JSW, pomimo tego, że jej cena tak jakby produktu rośnie na rynkach międzynarodowych, to i samo JSW spada. Spada głównie dlatego, że rosną właśnie te koszty. Koszty, które tutaj są bardzo wysokie, jeżeli chodzi, są najwyższe w historii tak naprawdę. Zauważmy, że redukcja kosztów nastąpiła tak naprawdę w 2016 roku, po tych decyzjach, które były podjęte w 2015. No i mieliśmy bardzo silny wtedy wzrost, bo był uzasadniony. Ceny węgla wzrosły, ceny, czy tutaj koszty spadły, więc była bardzo duża poduszka finansowa stworzona i możliwość spłaty zadłużenia, które jest ogromne. Pamiętajmy o tym, że JSW cały czas spłaca zadłużenie związane z tamtym, że tak powiem, sytuacją finansową. Więc tutaj to jest sytuacja bardzo niebezpieczna, jeżeli chodzi o JSW. Natomiast to nie jest wszystko. Jeżeli popatrzymy sobie chociażby na EBIT, no to tutaj on maleje, czyli z jednej strony mamy wzrost kosztów, a przychody nie nadganiają tego wzrostu kosztów, czyli mamy po prostu mniejszy zysk. No i tutaj niestety jest to sytuacja bardzo, ale to bardzo negatywna. Tutaj jeszcze w zestawie właśnie może przepływy pieniężne z działalności finansowej, które mniej więcej pokazują, jak wyglądają przepływy, jeżeli chodzi o kwestie chociażby kredytów. W 2015 roku ogromny wzrost, no bo tutaj był wsparcie finansowe ze strony różnych podmiotów, tak naprawdę były emitowane obligacje, kredyty i tak dalej, linie kredytowe. I teraz zobaczmy, że cały czas JSW ponosi tego konsekwencje i tego nie zmienimy. Musimy spłacić te całe zobowiązania, które były wtedy zaciągnięte. Więc to jest dodatkowy czynnik, który powoduje, że tak jakby te pieniądze z JSW uciekają. I dopóki nie będziemy w stanie w JSW zbudować stabilnej sytuacji finansowej, to niestety nie poprawimy sytuacji globalnie. I to, myślę, jest największym problemem aktualnie dla inwestorów, dlatego też JSW spada. Pytanie, czy nie spadło za bardzo? No, z rynkiem nie warto się kłócić, zawsze rynek ma rację. Dlatego z ceną powinniśmy raczej podchodzić dyplomatycznie, czyli poczekać, aż w końcu da nam informację o tym, że czas na odwrót, więc tutaj nie ma co się spieszyć. Do tej pory nie było za bardzo takich informacji w czasie tego całego spadku, pojawiły się chyba tylko raz sygnały czy symptomy do odwrócenia tej tendencji, a patrząc na wykres tygodniowy cały czas jesteśmy w bardzo silnych spadkach. Natomiast wydaje się, że troszeczkę te emocje są zbyt duże, jeżeli nie weźmiemy jednego ryzyka pod uwagę, ryzyka politycznego. JSW jest ogromnym pracodawcą w Polsce, w związku z tym wszystkie działania rządu, które zmierzają do poprawy sytuacji pracowników, powodują bezpośrednie uderzenie chociażby w wyniki JSW. Ponadto Pieniądze, które znajdują się lub znajdowały się w JSW, były też przedmiotem oczywiście redystrybucji w kierunku znowu inwestycji, które niekoniecznie miały być rentowne lub też niekoniecznie były związane z biznesem JSW. Ponieważ musimy pamiętać o tym, że zmiana w zarządzie to też było bardzo negatywny czynnik, ponieważ jakby nie patrzeć, zarząd powinien, że tak powiem, patrzeć na dobro spółki, a nie powinien generować czy też wykonywać poleceń z góry. I patrząc z perspektywy tego wszystkiego, tego ryzyka politycznego, które prawdopodobnie będzie rosło i kosztów dodatkowych, takich jak koszty energii, które również w stronę JSW uderzają. Niestety nie ma środowiska pod to, żeby zbudować jakąś znowu kolejną poduszkę finansową. Więc jeżeli popełnimy te same błędy, a wydaje się, że na razie one są popełniane, czyli rosną koszty, to niestety ryzyko jest ogromne. Niemniej jednak, biorąc pod uwagę sytuację techniczną, uważam, że warto się przyglądać JSW. Nie jest to na pewno spółka, którą się kupuje i zapomina. Jeżeli ktoś lubi troszeczkę bardziej dynamiczne inwestowanie, to JSW może dostarczyć bardzo ciekawych ruchów. Mamy cały czas niezamkniętą lukę po dywidendzie, a zazwyczaj te luki są zamykane. No tutaj mamy to ryzyko, że spółka niekoniecznie jest dobra, dlatego trzeba to zrobić bardzo dokładnie, bardzo precyzyjnie. Natomiast zachęcam mimo wszystko do tego, żeby JSW śledzić, bo to jest płynna spółka, na której można faktycznie spekulować, ale trzeba mieć też więcej doświadczenia. Więc podsumowując branżę górniczą, mamy tak naprawdę sytuację w Polsce taką, że no poprawia się sytuacja tak jakby w całej branży. Być może na świecie również nastąpi taka długoterminowa poprawa klimatu, jeżeli Chiny z USA się będą dogadywały faktycznie, a nie tylko na papierze, w sensie słownie na ten moment. Właśnie jak się dogadają na papierze, to będzie lepiej. Natomiast no, jednak jeszcze do tego trzeba dodać dobre zarządzanie. Tak jak w KGHM-ie wydaje się, że tam sytuacja się faktycznie poprawia z kwartału na kwartał, tak w JSW niestety nie. No i dopóki tej poprawy nie będzie, to myślę, że inwestorom będzie ciężko uwierzyć w to w średnim terminie, więc każdy wzrost na ten moment jest jedynie korektą. Natomiast pokazały się też dość dobre wyniki LPP, która dzisiaj rośnie aż o 4,79%. LPP otworzyło się dzisiaj z luką, to jest norma w ostatnim czasie, dość zdołowane kursy albo inaczej dość negatywne emocje dookoła i dobre wyniki, które powodują, a w przypadku CCC nawet nie były za bardzo dobre, ale wyniki, które powodują nagły wzrost kursu, który otwiera się luką cenową, no i później następuje realizacja krótkoterminowych zysków. Tak wygląda to w przypadku właśnie LPP, chociaż na ten moment jeszcze się kurs trzyma. Czy wyniki były dobre? Tak, generalnie wyniki były dobre. Zachęcam do tego, żeby sobie je przejrzeć. Już teraz ciężko, żebym omawiał wszystkie konkretne liczby, bo też nie o to w tym chodzi.
My w Squaberze zawsze dostarczamy na bieżąco wszystkie informacje, które są z sieci związane z takimi rzeczami bardzo istotnymi, więc zachęcam do tego, żeby sobie wejść na stronę i tutaj te linki poklikać, poczytać. Ale generalnie to, co jest kluczowe, to LPP utrzymuje swoją marżę. I to jest bardzo ważne. Marża, która jest w przedziale 53-54%, tak jak tutaj LPP zakładało wcześniej i zakłada dalej, powoduje, że spółka ma bardzo duży margines błędu. W momencie, w którym będzie trochę gorsza koniunktura, a może się pojawić, no bo pamiętajmy o tym, że na ten moment wydaje się, że mamy spowolnienie w Niemczech, znaczy faktem jest spowolnienie w Niemczech, ale wydaje się, że ono będzie eksponowało się, będzie ekspozycja także innych gospodarek na to ryzyko, to LPP może otrzymać rykoszetem, podobnie jak i inne spółki z branży sprzedaży detalicznej. Dlatego im wyższa marża, tym więcej marginesu błędu na gorsze czasy. No i na ten moment LPP sobie tutaj radzi bardzo dobrze i to jest ważne. Chce rozwijać się dalej, kolejne sklepy otwierać, dlatego też myślę, że tutaj te wyniki są jak najbardziej poprawne. Jeżeli chodzi o sytuację techniczną, warto zwrócić uwagę cały czas na poziom 8000 zł. Dopiero wybicie tego poziomu będzie potwierdzeniem tego, że sytuacja na spółce wróciła do trendu wzrostowego. Wcześniej taka sytuacja, taka dość pozytywna, nazwijmy to, miała miejsce w okolicach 8400. Tutaj była próba wybicia, ale nieudana. No i LPP jest z tych spółek, które na ten moment tworzą taką bardzo rozbudowaną korektę już od 2014 roku, kiedy po raz pierwszy cena dotarła do 10 tysięcy, później zostało to mocno zdołowane aż do 3900 zł. Później bardzo fajny sygnał do kupna w trendzie wzrostowym i teraz taka rozbudowana korekta. Wydaje się, że rynek jest gotowy, żeby spróbować znowu zaatakować 10 tysięcy złotych za akcję. To, że są pozytywne nastroje wśród spółek ze sprzedaży detalicznej, pokazuje Dino Polska. Dino, która jest cały czas bardzo dobrze się rozwija. Oczywiście otwiera nowe sklepy. To wszystko powoduje, że inwestorzy wierzą w rozwój tej spółki. Więc tutaj, krótko mówiąc, jest szansa na to, że będziemy mieli dalej, dalej, dalej wzrosty, aczkolwiek ja jestem osobą, która lubi, jak spółki, które kupuje, są po przecenach, tak? Tutaj cały czas wskaźnik cena do zysku jest wysoki, bo wynosi 43 już po wynikach za drugi kwartał, więc cały czas oczekiwania inwestorów są ogromne względem Dino Polska i warto o tym pamiętać, no ale na ten moment trend się utrzymuje, więc nie warto z nim dyskutować. Ostatni potwierdzony dołek jest na 143 zł. Ostatnio rynek dotarł do niego praktycznie w punkt i mocne wybicie. Widać, jak mocno tutaj inwestorzy wierzą w sytuacji. I warto zwrócić uwagę na wolumen, gdzie mamy spadki przy niskim wolumenie, a wzrosty przy dużym wolumenie. I dopóki tak się będzie utrzymywało, to prawdopodobnie będziemy dalej kontynuować ruch wzrostowy. No i na koniec dwa słowa na temat CCC, spółki, która wzbudzała w ostatnim czasie bardzo duże emocje, spółki, która Tutaj na ten moment zrealizowała pierwszą falę wzrostową zgodną z metodologią szczyty i dna. Tutaj warto zauważyć, bo w Squaberze generujemy alerty z ciekawymi spółkami. Ciekawe spółki to są te, które uważamy za interesujące, w których jednocześnie wpisują się w nasze strategie, bo nie każda spółka, która wzrosła, była okazją w naszym mniemaniu, więc tutaj zawsze musimy o tym pamiętać, że nie każdą spółkę wskażemy jako ciekawą, no ale taka jest normalna rzecz na rynkach finansowych. Tutaj alert został wygenerowany dokładnie w okolicach 23 sierpnia, 24, przepraszam, 23, 6 sierpnia, już teraz nie pamiętam dokładnie, ale w okolicach ceny właśnie 128 zł, ze stop lossem poniżej dołków, no bo tak jest z metodologii szczyty i dna. Tylko bardzo ważny i kluczowy element z całej strategii jest taki, że cena się musi zamknąć poniżej stop lossa, żeby następnego dnia sprzedać te akcje. Tak? Czyli tutaj zakładamy, że rynek musi potwierdzić wybicie poziomu i dopiero wtedy jest mowa o zanegowaniu czy też potwierdzeniu scenariusza. Więc tutaj na ten moment rynek po wybiciu naszego stop lossa tak naprawdę zatrzymał się, bo to był 29 sierpnia, tyle że w automatycznym alertowaniu, bo musimy też wspierać naszych użytkowników informacjami jak najszybciej. W związku z tym został wygenerowany alert o zamknięciu tej okazji, tak, tej ciekawej spółki, no bo tutaj cena została stop lossa naruszona. Warto zauważyć, że następnego dnia rynek po otwarciu od razu ruszył i w mojej metodologii ja właśnie czekam wtedy, co się dzieje. Ten stop loss cały czas jest jako bardzo istotny, ale tutaj nie było okazji zamknąć, dlatego że rynek tak naprawdę utrzymywał się cały dzień już później powyżej tego poziomu negacji scenariusza. No i teraz dotarł w okolice pierwszego poziomu realizacji zysków. Dla mnie to jest zawsze lokalny szczyt po lewej stronie. Tam powinno się realizować połowę zysków. Dzisiaj poinformowałem użytkowników premium o tym, że z tego portfela szczyty i dna następuje redukcja pozycji, bo rynek się zatrzymał, stał w konsolidacji, więc dzisiaj zdecydowałem się właśnie o redukcji zaangażowania w CCC, ale dalej połowa akcji jest po to, żeby w przyszłości można było skorzystać z tego trendu wzrostowego, który uważam, że jest szansa tutaj, żeby się rozwinął. Dlaczego tak? W całej metodologii ja Ciebie zachęcam do rejestracji, dlatego że tam omawiamy wszystko bardzo szczegółowo w e-booku. Natomiast krótko, ostatnie zdanie. Po prostu uważamy, że trzeba realizować scenariusze najbardziej prawdopodobne, a zawsze dotarcie do oporu jest takim poziomem. Dziękuję serdecznie za uwagę. Jakbyś miał więcej pytań, zapraszam do Squabera, a teraz życzę udanego tygodnia, udanej końcówki tygodnia. Pozdrawiam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz.